Na początek kilka słów na temat liczb dla osób niewtajemniczonych. Zespół, którym pani kieruje, posiada w nazwie liczbę 1685, a pełna nazwa zespołu to BAROQUE COLLEGIUM 1685. Ta liczba to?
Ta liczba to jest data urodzin przede wszystkim Jana Sebastiana Bacha, również drugiego, kolejnego giganta barokowego, Jerzego Fryderyka Händla, których obrałam za patronów naszego Baroque Collegium, ze względu na to, że powołałam je w celu wykonywania, realizowania dzieł oratoryjno-kantatowych, komunikowania ich szerokiej publiczności i uznałam, że po prostu ci dwaj barokowi giganci będą najlepszymi patronami dla naszego zespołu.
A w Wielkiej Mszy h-moll Jana Sebastiana Bacha obok tytułu też pojawia się pewna liczba, jest nią 232. No właśnie, czym ona jest?
Tak, jest to numer w katalogu dzieł bachowskich. Po prostu oznaczenie numeru tego dzieła. Trzeba pamiętać, że wszystkich dzieł jest ponad 1000 skatalogowanych i wciąż odkrywane są nowe.
Głównym pretekstem tej rozmowy jest koncert, który odbędzie się 9 listopada w Bazylice Archikatedralnej w Przemyślu. Na koncercie usłyszymy Wielką Mszę h-moll Bacha. Czy wybór tego utworu bezpośrednio związany jest z nazwą i charakterem wydarzenia, jakim są Dni Kultury Chrześcijańskiej? Czy za tym wyborem ukryty jest jeszcze inny powód?
Jest ukryty również inny powód, bo historia organizacji tego wydarzenia, no, wyjątkowego pod wieloma względami, zaczęła się od naszej współpracy z Centrum Kulturalnym w Przemyślu w 2021 roku, podczas kiedy to po raz pierwszy zaprezentowaliśmy wybór z wielkich oratoriów Jerzego Fryderyka Händla. I wtedy ten koncert odbył się podczas Festiwalu Dziedzictwa Kresów. W zeszłym roku wystąpiliśmy tutaj z inicjatywy pana dyrektora Czarskiego. Zaprezentowaliśmy Requiem d-moll Wolfganga Amadeusza Mozarta. I wówczas ja zaproponowałam, że co pan dyrektor na to, gdybyśmy pomyśleli o rozwijaniu tej naszej współpracy i że moglibyśmy tutaj się zaprezentować z Wielką Mszą Bacha. Tym bardziej, że pojawiła się możliwość współpracy ze znakomitymi solistami.
I tak właśnie to wydarzenie, taka jest geneza tego. Także tutaj to jest bardzo ściśle związane z rozwojem naszej współpracy, bardzo udanej i owocnej, z Centrum Kulturalnym w Przemyślu.
O mszy mówi się, że jest najdoskonalszym dziełem muzyki religijnej. Określa się je szczytem barokowej konfesji, kosmosem muzycznych emocji i wielką świątynią górującą nad muzyką religijną. Czym dla Pani jest Wielka Msza h-moll? I gdyby Pani miała opowiedzieć o niej osobom, które na co dzień nie są związane ze światem muzyki klasycznej, to jakich słów by Pani użyła?
Dla mnie osobiście, jeżeli pan pyta, dla mnie osobiście jest w ogóle ten projekt najpierw ukoronowaniem wszystkich moich muzycznych działań i dążeń, to jest po pierwsze. No tak, to są wielkie słowa, prawda? To jest na pewno kompozycja monumentalna w swych rozmiarach. Natomiast jest tam tak bardzo wiele aspektów, które każdy może, że tak powiem, odkryć dla siebie, dlatego że są części typowo barokowe, rozbudowane, prawda, z sekcją trąbek, kotłów i tak dalej. Są części bardzo intymne, takie jak na przykład aria Benedictus, która jest w stylu sarabandy napisana, z koncertującym fletem. Są części bardzo dramatyczne, takie jak Crucifixus, części super nowoczesne w brzmieniu, takie jak na przykład Et expecto resurrectionem mortuorum, eleganckie arie w stylu rokoko, motety w stylu antycznym, takie jak Kyrie drugie czy Credo. Także jest to na pewno muzyka najwyższej klasy pod każdym względem i dodatkowo przez Jana Sebastiana Bacha skompilowana, dlatego że to jest kompilacja, to jest zrobiony przez niego cykl, żeby pokazać jak najbogatsze spektrum tego, co on po prostu też potrafił jako genialny kompozytor, genialny twórca. Także mogę powiedzieć, że tyle, że jeżeli ktoś nawet nie jest specjalistą i w tej dziedzinie, na pewno odnajdzie dla siebie coś wspaniałego w tej muzyce.
Wielka Msza h-moll to kompozycja długa, tak jak Pani wspomniała, rozbudowana, trwa ponad 100 minut, ale podzielona jest też na kilka części. Czy całościowo przemawia do Pani na tym samym poziomie, czy może są jakieś fragmenty, które należą do Pani ulubionych?
Przemawia do mnie na pewno całościowo.
W tym momencie najbardziej zafascynuje mnie Credo. Pierwszy motet Credo, siedmiogłosowa fuga. Jest to siedmiogłosowa fuga, dlatego że jest 5 głosów wokalnych, a potem Bach wprowadza w pierwszych i drugich skrzypcach również tematy, oparta na ostinatowym takim chodzącym basie. Dla mnie jest to po prostu szczyt trudny do pojęcia, jak można takie rzeczy, dla mnie jako muzyka, prawda? W jaki sposób Bach to tworzył, jak genialnym kompozytorem musiał być, żeby taką część stworzyć. Natomiast sądzę, że dla mnie tak naprawdę jest to dopiero początek odkrywania tego dzieła. Dlatego, że będzie to mój debiut dyrygencki, jeżeli chodzi o to dzieło, prawda? Bo co innego jest znać dzieło z nagrań, znać je po prostu z odsłuchu, czy nawet i z partytury, co innego jest stanąć przed orkiestrą i kreować je po prostu już w realnej rzeczywistości.
A gdy słucha Pani na przykład płyty z Wielką Mszą, to czy za każdym razem odkrywa Pani coś nowego?
Tak, oczywiście, że tak. Jednak nie do ocenienia jest praca taka praktyczna nad partyturą, kiedy staje się po prostu przed zespołem i kreuje się ten świat, ten muzyczny, tę muzyczną przestrzeń, ten muzyczny kosmos.
A gdyby Wielka Msza h-moll miała być soundtrackiem, ścieżką dźwiękową do jakiegoś filmu, to jaki tytuł przychodzi Pani na myśl?
Nie wiem, ja widzę coś nieskończonego. <laughs> Jakiś, może nie science fiction, ale naprawdę trudno by było to, chyba trudno by to było wpiąć w jeden jakiś tytuł, prawda? Jest to, myślę, że nie wiem, jak myślę w ogóle o mszy, to widzę jakieś nieskończone przestrzenie, wręcz kosmiczne.
Może Odyseja Kosmiczna.
Być może najbliżej. <laughs>
BAROQUE COLLEGIUM 1685 to chór i orkiestra. Czy łatwo jest utrzymać taki zespół? I nie mam na myśli kwestii finansowych, a bardziej organizacyjne. I czy możemy mówić o stałym i niezmieniającym się składzie muzyków?
Jest to zespół projektowy, więc się charakteryzuje tym, działa jak wiele zespołów muzyki barokowej w Europie też i na całym świecie. Charakteryzuje się tym, że Zbiera się zespół, znaczy ja po prostu zbieram muzyków na każdy projekt osobno. I też głównie są to muzycy, którzy niezależnie pracują. Niektórzy z nich są oczywiście związani z instytucjami, z filharmoniami, ale wielu jest tak zwanych freelance. Natomiast oczywiście część składu się powtarza, dlatego że mam ten wielki przywilej, że współpracuję z ludźmi, którzy po pierwsze też chcą współpracować ze mną, a po drugie, do których ja też nabieram zaufania, którzy są sprawdzeni, ale też dyspozycyjni. Bo to są sprawy często też takie przyziemne, prawda, że mamy termin ustalony, no i niektórzy na przykład są niedostępni w tym terminie, mają już jakieś zobowiązania, więc wtedy szukamy innych osób. I w tym momencie no to grono muzyków, którzy już przez te, bo działamy od 2016 roku, więc przez te 7, prawie 7 lat, no myślę, że to już blisko setki tych muzyków się przewinęło przez i instrumentalistów, i śpiewaków, przez nasze projekty tutaj, przez moje te projekty BAROQUE COLLEGIUM.
To jest projekt międzynarodowy.
Tak. I to jest w ogóle od początku jest to zespół międzynarodowy, dlatego że on się narodził na bazie współpracy z czeską, znakomitą orkiestrą z Pragi, czeskiej Muzyka Florea, prowadzoną przez dyrygenta, wirtuoza wiolonczeli, kompozytora Marka Sztrynczla. I ja natomiast prowadziłam chór kameralny w Szczawnicy i zaczęłam organizować festiwal Barokowe Eksploracje. I też on był od zarania międzynarodowy, <laughs> dlatego że okazało się, że łatwiej mi jest zdobyć międzynarodowe też środki na to, żeby rozwijać działalność artystyczną. I okazało się to oczywiście strzałem też w dziesiątkę. I w ogóle pierwsze kroki stawialiśmy z orkiestrą z Bratysławy. Muzyka Eterna Petera Zajíčka. Natomiast później zaprosiliśmy też do współpracy Czechów w ramach projektu finansowanego przez Fundusz Wyszehradzki. I tak żeśmy właśnie stwierdziłam, że jest okazja, żeby powołać własną, że tak powiem, markę kulturalną, artystyczną pod już moją nazwą. Czesi byli chętni do współpracy i tak się narodziło właśnie BAROQUE COLLEGIUM. To znaczy na początku była to współpraca głównie czesko-polska, ale później szybko zaczęłam zapraszać do współpracy solistów z innych krajów i w tym momencie, w tym koncercie we czwartek mamy 6 narodowości.
Bo mamy czeskich muzyków, polskich, słowackich. Jest pani Olga, która jest Ukrainką też z pochodzenia, pan Peter Kooij z Holandii, pan Andreas Scholl z Niemiec. Tak to wygląda.
A co dokładnie oznacza orkiestra na instrumentach historycznych?
No właśnie, to oznacza, że muzycy grają na instrumentach albo z epoki, albo na kopiach instrumentów z epoki. Tutaj w zeszłym roku, jak wykonywaliśmy w Przemyślu Rekwiem Mozarta, to też właśnie konsekwentnie oczywiście były to instrumenty z czasów Mozarta. To jest zupełnie inny świat barwowy na przykład, artykulacyjny też w muzyce, prawda? Technika gry różni się znacznie i na instrumentach smyczkowych, które mają na przykład struny jelitowe, a nie struny metalowe, które smyczki mają różny, inny rozmiar, inny kształt niż smyczki późniejsze, prawda? Jeżeli chodzi o instrumenty dęte, dęte drewniane, obój barokowy czy flet barokowy, prawda? To nie są instrumenty metalowe, nie są instrumenty wyposażone w ten cały system klapek, prawda? Tego nie ma w tych instrumentach barokowych. A szczególnie instrumenty dęte blaszane, ekstremalnie trudne do osiągnięcia tam takiego na przykład poziomu, który jest niezbędny u Bacha, czyli poziomu wirtuozowskiego. I tak na przykład we czwartek jest jedna z arii z mszy, aria basowa, Quoniam tu solus sanctus, zresztą też jedna z tych moich ulubionych, dlatego że ona jest napisana w stylu a la Polaka, w polonezowym stylu. Tam jest koncertująca waltornia, ale to jest róg naturalny, to nie jest waltornia z klapami, ze wszystkim, prawda, tak jak jest to partia wirtuozowska i to jest ciekawe, że to jest jedyny utwór, gdzie ta waltornia jest w całym tym wielkim cyklu wykorzystana przez Bacha, zaprogramowana przez Bacha, ale jest to po prostu partia niesamowita. Niesamowite wyzwanie, prawda, dla solisty. Podobnie trąbki. Pierwsza trąbka, druga też praktycznie. To już jest naprawdę najwyższy poziom też wykonawczy w szybkich częściach. To są wirtuozowskie części. Podobnie z innymi też instrumentami. Także jest to przede wszystkim zupełnie inny świat muzyczny. W odbiorze też. Barwa takiej orkiestry, ona mieni się barwami. Jest to, jeżeli chodzi o artykulację, można uzyskiwać niesamowite kwestie, bo dlatego, że ta praktyka wykonawcza dawna, ona bardziej nawiązywała, wzorowała się na śpiewie, na głosie ludzkim. A wiemy o tym, że głos ludzki jest najdoskonalszym instrumentem, uchodzi za taki i takim jest.
Więc można tu uzyskać naprawdę niesamowite efekty. Dla mnie, ja sobie nie wyobrażam już teraz innej pracy. Może nie to, że nie wyobrażam, prawda, ale jest orkiestra właśnie barokowa, jeszcze kiedy instrumentarium jest wysokiej klasy, bo to też jest kolejne szerokie zagadnienie. Jest to naprawdę zupełnie też świat inny. No i też gramy w innym stroju, prawda? Stroimy niżej. Jest to strój prawie o pół tonu niższy niż ten strój powszechnie uznany, 440 Hz. Ten strój 415 Hz też zupełnie daje inny pejzaż brzmieniowy, muzyczny.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.